Apel Pamięci Poległych.
The needs around us, they are ever increasing.
Why we should care.
We don't have enough people to serve.
More hands equals more service.
More individuals participating in this organization.
More hands makes work easier.
We've got to do something different to keep growing.
The more Lions we have around the world, the more service we can do.
Chcesz się poczuć wolny na wiosnę i mieć wiatr we włosach? Przestań marzyć, tylko weź się do dzieła. Wejdź na nowy portal ogłoszenia w sieci kropka p l i znajdź swoje wymarzone auto albo skuter. w w w kropka ogłoszenia w sieci kropka p l, tu znajdziesz, czego szukasz.
Nazywam się Jan Gruszka. Jestem autorem.
Perspektywy dla Polski. Wywiady z ekspertami. Rozmowy o tym, co ważne dla nas Polaków.
To ja bym w szczególności.